Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj się zajmiemy platką, platynką, bądź też taką bardziej normalniejszą nazwę zwinnik plamisty. Na tym zdjęciu jest przedstawiona samica odmiany tej ryby o nazwie Tuxedo. Moim zdaniem odmiana Tuxedo platki no nie jest jakaś taka fajna. Moim zdaniem lepsze są waktajle i te myszki Miki. No ale no gdzieś tam na topce też pewnie jest niektórych osób. Więc może zacznijmy najpierw od tego, w jakich wodach te ryby żyją. Ryby te żyją w bardzo ledwo chodzących bądź nawet stojących wodach Ameryki Południowej, Meksyku czy czegoś tam jeszcze. Zostały one introdukowane, widzowie, nawet do Polski i żyją tam w jednym stawie, tak, tutaj w naszej Polsce, więc to naprawdę, widzowie, jest zdziwienie, ponieważ te ryby są bardzo wytrzymałe i potrafią przeżyć niezwykle, niezwykle zaglonione akwaria, od na przykład temperatury 20 stopni do nawet temperatury, powiem wam widzowie, 28 stopni, więc taka temperatura zmienna o co 8 stopni, no naprawdę jest pokaźna, robi wrażenie. Ale teraz przejdźmy do takich rzeczy bardziej, no, które powinny być po prostu w takim akwarium, w którym są platki. Ponieważ jak dobrze wiecie, zmienniaki plamiste to są ryby glonojady, zjadają bardzo dużo glonów. Kto wie, że niektóre potrafią zjeść nawet więcej niż Molinezja żaglopłetwa. Samemu miałem kiedyś zmienniaki plamiste i wam powiem, widzowie, że to są jedne z lepszych glonojadów do takich akwariów, na które już wydaje się, że nie ma po prostu szansy. Kupuje się tam z 10 platek i od razu akwarium jest wyczyszczone, jest normalnie gituwa. Do trzymania właśnie takich stad 10-12 osobników polecałbym wam 54 litry, ponieważ te ryby no, są niekiedy mało ruchliwe, a są bardzo żarłoczne, więc do tego akwarium trzeba dwa razy więcej karmy wsypywać, ponieważ takie zmienniaki będą jadły 3/4 karmy, którą się nasypie. Tak? Są to takie żarłoczne ryby, no, że po prostu masakra.
Mają od 4 do 6 cm długości. Na tym zdjęciu przedstawiona jest akurat samica tego gatunku, bo jak możecie zauważyć, nie chodzi mi o te płetwy od razu, co są na brzuchu, tylko płetwę odbytową, ponieważ jak możecie zauważyć tutaj, samice mają taką normalną, jakby taką normalną płetwę odbytową, ale w przypadku samców jest ona cieńsza, ale tak bardziej wydłużona. Oraz no samce są bardziej ruchliwe od samic, co można w moim przypadku bardzo łatwo zauważyć. Z własnego przypadku też wiem, że ryby te są mistrzami w przerybieniach akwariów, czyli że do niektórych akwariów na przykład nie mogą się nadawać. Tak jak już wspomniałem, 10 osobników do 54 litrów to jest jakby tylko tak na 2-3 miesiące, ponieważ po tych 2-3 miesiącach akwarium już zostanie przerybione przez to, że platki to są jedne z najchętniej rozmnażających się ryb akwariowych. Gupiki też są bardzo chętnie rozmnażającymi się rybami, a platki potrafią być jeszcze częściej się rozmnażać od gupików. Więc naprawdę powiem wam, widzowie, że jak chcecie mieć platki, to musicie mieć i akwarium do przechowywania narybku, i akwarium tarliskowe, i główne akwarium, czyli łącznie 3 akwaria wypełnione platkami. Dużo, co nie? No, bo jak się nie chce mieć zżartych narybków, no to tak trzeba. A więc, no. Teraz, widzowie, wam powiem właśnie to, co jest głównym celem tego odcinka, czyli te platki nadają się do każdego, ale do każdego akwarium. No wam powiem, widzowie, tak. Platki muszą być karmione bardzo dużymi porcjami jedzenia, ponieważ jak już wcześniej mówiłem, zjadają 3/4 karmy, która zostanie wsypana do akwarium. W moim przypadku karmienie platek dużymi porcjami 2 razy dziennie jest ok. Co 3-4 dni można wsypać do akwarium 2 porcje żywych bądź mrożonych ochotek oraz artemii. Jednak te drugie będą mniej chętnie zjadane przez owe platynki. Więc ja bym zalecał wam ochotki, Co jeszcze taka ryba powinna żyć w grupach, na przykład od 6 osobników do na przykład 240 litrach już można hodować tych ryb, z tego co wiem, około 20. Powiem wam, widzowie, że platki to jest bardzo dobry glonojad, jednakże to nie są ryby, które na przykład mogą być trzymane w biotopie zimnowodnym, czyli na przykład, że one mogą być trzymane na przykład z bojownikiem plamookim, który jak każdy akwarysta, który zna tą rybę, wie, że bojowniki plamookie żyją w wodospadach, to tak jednak platki nie mogą być hodowane z rybami typu na przykład linem, karpiem czy płotką, ponieważ ta temperatura będzie dla nich za zimna, gdyż takie akwarium zimnowodne powinno mieć około 15 stopni Celsjusza, a najmniejszą wymaganą temperaturę platek jest 20 stopni, więc no w akwariach takich zimnowodnych to nie zaleca się ich trzymać. Jeszcze w takich akwariach, na których no bardzo rzadko się karmi ryby, to nie, platki to są ryby bardzo żarłoczne i jak ktoś nie będzie ich karmić, to zdecydują się same sobie szukać jedzenie, a ich jedzeniem wtedy mogą popaść na przykład rośliny, mogą zjeść między innymi, proszę widzowie, jak to było, hydrofilię, rzęsę wodną, pistię, małe żabienice i takie małe, takie po prostu słabe rośliny. Jednak już takiej żabienicy to one będą obgryzać listki, no i będą po prostu szpecić wygląd tej rośliny, więc takie karmienie platek jest obowiązkowe do utrzymania ryb w dobrej kondycji oraz, jakby to powiedzieć, nie narażać swojego akwarium na oszpecenie przez zniszczenie roślin. Podobnie też jest na przykład z takimi mieczykami Hellera, molinezjami, czy nawet wam widzowie powiem, że gupikami też tak samo jest. Ryby te należą oczywiście, jak te wszystkie zestawione, do rodziny piękniczkowatych. Ryby piękniczkowate to są, no każdy miał akwarysta co najmniej jeden gatunek z tej rodziny. No nie wiem, kto nie miał ryby piękniczkowatej, niech napisze od tego momentu w komentarzu, kto nie miał ryby piękniczkowatej.
No to wtedy wam widzowie wyjaśnię, może zrobię taki film, dlaczego ryby piękniczkowate są albo nie są, a to jest widzowie tajemnica. Dobra, przejdźmy teraz do odcinka, więc skończyliśmy na... Już sam nie pamiętam na czym, <laughs> hehehe, dobra. To teraz przejdźmy do zakładania akwarium jednogatunkowego, tak widzowie, platki mogą być trzymane w akwarium jednogatunkowym. Więc co powinno być w takim akwarium jednogatunkowym? Już wam mówię. Podłoże powinno być kamieniste, gdyż platki lubią bardzo gęstą roślinność, a podłoże piaszczyste jest ich jakby taką słabością i mogą, jak na przykład różne pielęgnice je mogą bardzo łatwo rośliny wykopywać. Miałem to na przykład na przykładzie 50-centymetrowego zbrojnika albinosa, który siedział sobie normalnie w takim zarośniętym akwarium ze skalarami i tak dalej. I nie było dnia, w którym nie trzeba było sadzić co najmniej 10 roślin, które on z łaski swojej wykopał. No widzowie, powiem wam, że z tym zbrojnikiem był naprawdę horror i nie polecam wam trzymania zbrojników takich z akwariami zarośniętymi, do których na przykład platki też muszą trafić. Akwarium to powinno być już, a już powiedziałem, piaszczyste, Boże święty. Podłoże kamieniste bądź żwirowe, w którym rośliny powinny być bardzo mocno ukorzenione oraz akwarium musi być gęsto zarośnięte. Kryjówki mogą być w postaci albo korzeni, albo na przykład jakichś jaskiń z Malawi, Tanganiki, bądź też mogą być w postaci kokosów. Może być też obojętne wsypanie do filtra woreczka torfu, co jakby będzie odwzorowaniem ich naturalnego środowiska, ponieważ niekiedy spotkać się można w takich ciemnych wodach, no, w których platki, no moim zdaniem lubią przebywać, ponieważ też raz przesadziłem z torfem w akwarium, no i platki się trzymają bardzo dobrze i nawet się kilka razy rozmnożyły, wam widzowie powiem. A propos właśnie rozmnażania, to platki są w tym mistrzem, każdy o tym wie, a więc teraz, no widzowie, temperatura powinna być taka najlepsza dla akwarium jednogatunkowego dla platek. Powinna wynosić 25 stopni Celsjusza, może być jednak 27 dla osób, które chcą mieć je w akwarium towarzyskim, ale dla jednogatunkowych wystarczy 25 stopni Celsjusza. pH powinno być od 6,0 do 6,5. No i tu są wszystkie wymagania takie jakby platek. Filtracja może być albo w ogóle znikoma, że będzie tylko jeden słaby filtr z jakiejś tam chińskiej, japońskiej firmy Crash Pro Tron Tron czy coś tam takiego. No po prostu albo filtracja będzie bardzo słaba, albo będzie bardzo mocna. Platkom to w ogóle nie będzie przeszkadzać. No, a więc widzowie, to był opis właśnie zmienniaków plamistych. Dostaliście już odpowiedź na to, czy te ryby są idealne dla każdego. No i wam widzowie powiem, że mimo że są jakby takie niby niezniszczalne, to nie są. A więc no, witajcie w akwarium... Boże, witajcie w Królestwie Akwarystyki. Cześć.